Węgorz rajdowiec. Był sobie raz węgorz o imieniu Rajdowiec, który był niezwykłym stworzeniem, ponieważ mieszkał w kiszce stolcowej człowieka o imieniu Ryj Jak Telewizor. Był to wyjątkowy węgorz, więc wszyscy na YouTube go znali i szanowali. Był bardzo szybki i zwinny, a jego umiejętności w wyścigach były legendarne. Węgorz rajdowiec miał więc wielu fanów, którzy chętnie przychodzili, aby go oglądać w akcji. Pewnego dnia rajdowiec postanowił wziąć udział w wyścigu rajdowym. Był to wyścig na dystansie stu centymetrów. Rajdowiec bardzo się do niego przygotowywał. Trenował codziennie, jeździł po kiszce stolcowej Ryja jak telewizora samochodem zbudowanym z kału, a nawet zainstalował sobie w płetwie kierownicę. Wreszcie nadszedł upragniony dzień wyścigu. Lecz rajdowiec nie miał szczęścia. Maszyna losująca była bezwzględna. Wystartował więc z ostatniego miejsca. Szybko jednak okazało się, że trening czyni mistrza i zaczął nadrabiać straty. Wkrótce pokonał wszystkich przeciwników i wygrał wyścig. Ryj Jak Telewizor był bardzo dumny ze swojego węgorza, a że miał dobrze prosperującą firmę produkującą środki przeczyszczające, postanowił kupić mu nowy samochód wyścigowy marki Kała Marnika. Gdy rajdowiec go zobaczył, był bardzo szczęśliwy i obiecał sobie, że będzie dalej jeździł rajdami. Jego sława rosła z każdym dniem, aż w końcu stał się sławny na całym świecie. Węgorz rajdowiec został zaproszony do udziału w wielu międzynarodowych wyścigach, gdzie zdobywał wiele nagród i trofeów. Dziś węgorz rajdowiec jest postacią legendarną w uniwersum kiszki stolcowej. Jego sława przetrwała lata i wciąż jest szanowany i podziwiany przez wszystkich. Koniec.